No i siemanko widzowie, mamy nową hulajnogę. Yy, nazywa się Isinwheel. No jest to dość mocna maszyna, także yy, zaraz wam pokażę. Już wam mogę powiedzieć, że są dwa silniki po tysiąc dwieście watów, więc to jest, to jest yy, rakieta. Za niedługo przyjeżdża młody na testy, to już zrobię unboxing wcześniej, żeby na gotowo było. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba. Wygląda świetnie. Co to mamy? Aha, dobra. To na boczek. Wygląda świetnie ta hulajnoga, to wam zaraz pokażę. Świeci elegancko. Na razie tam, później się sprzątnie. No jest dość duża. Tak jak, yy, jak wygląda już, to jest dość duża, no i jest dość ciężka, trzeba przyznać. Także sam jestem ciekawy, jak to się tu zabezpiecza. Chyba jest jeszcze dodatkowo to. Trzeba tu gdzieś przykręcić, tak? Dobrze mówię? Hops. Aha, i to wkręcamy tu. Ale to zaraz jak wyjmiemy. O proszę. Mamy dodatkowo tutaj torbę. Tu się ją otwiera. No i w tej torbie też coś jest. Także zaraz sobie, zaraz sobie zobaczymy, co tam jest w środku. No dobra, wyjmujemy sprzęta. O kurde! Nie jest lekka. Ach. A co tam jest? Ścigają kogoś? Ale wielkie koła. Nie, no to to jest, widzowie, świetna hulajka. Po terenie będzie chodzić jak nie wiem. Dobra, żebym jej nie, nie porysował. No właśnie. O tym mówię. Dwunastocalowe koła tutaj są. Nie wiem, czy gdzieś mieliśmy większe te koła. Czy w którejkolwiek hulajnodze były takie? Zazwyczaj są one krótsze, dobra. No i już to podłączamy. Dobra, to musi wejść do środka. A nie chcę. Nie chcę. O, już chcę. Powiem wam, no dla takiej wyższej osoby jak ja to będzie luksus. Dla niższej też se da radę. Oczywiście linka macie w opisie, także jakbyście chcieli sobie taką sprawić, czy w ogóle zobaczyć, jak to tam się prezentuje, ale to wygląda. Tutaj ciekawe, czy to są jakieś odblaski. Tutaj są fajne ledy, to wam też zaraz pokażę. Dobra, mamy tutaj coś jeszcze w środku. No, o, fajnie, zapasowa dętka. To się jeszcze nam, to się jeszcze nam nie zdarzyło. Także elegancko. Yy, dobra, skręcić to trzeba. Tutaj pewnie są dodatkowe rzeczy.
To też fajnie, kurde, zobaczcie, jak ładnie wygląda. Taki jakby coś... To nie karbon, ale taki ładny, no mega wygląda. Czyli tak, standardowo ładowarka. A zobaczy... Zobaczymy sobie, jak wygląda. Też ciężka ładowarka. Tak to wygląda. Nie wiem, czy gdzieś w którejś hulajce było takie zapinanie, ale jest ciężka, taka porządna w miarę. Nie no, porządna, ten plastik też nie jest taki... Czuć w rękach, że to nie jest byle taki plastik. Dobra, to wiadomo, że tego to... No gdzie będziemy to czytać? Aha, i to szukaliśmy. Tutaj powinny być śrubki. Tak jest. Cztery śrubki na pewno ten klucz będzie pasić. Dobra, wezmę sobie swój. Nie wiem czy... O, dobra. Cztery na pewno tu, nie wiem gdzie kolejne dwie. No i dobra, tutaj mamy elegancko już to skręcone. Chwilę to zajęło, trzeba przyznać, bo to trochę tam mało miejsca było. No i co, teraz sobie dokręcamy tutaj to zabezpieczenie. No z tym na pewno nam się hulajnoga już nie złoży. A transportować to w sumie teraz nie ma jej gdzie. Jak chcecie ją transportować, to sobie to wykręcacie kawałek, cyk i składacie. Teraz już jest zabezpieczona, ale teraz na samym tym jest luz, dlatego tak to bym nie jeździł. Skręcamy to na fulla, żeby było bezpiecznie. No, praktycznie z całej siły to S, to S sobie logo damy, o, ładnie. W pionie. No i co? No to to sobie zerwiemy od razu, żeby ładnie było widać. Zapalamy sprzęta. A czemu? A, kierunkowskaz mryga. Jak tu kierunek wygląda?
Czemu nam to mryga? Zaraz się dowiemy. Tryby. Wiadomo, że sport. Dobra, sport. Aktualnie mamy jeden silnik włączony. Jak... No a kierunki tu. Patrzcie, jakie ładne. Z przodu, z przodu nie ma, czy jest? Dam w lewy. Nie, nie ma z przodu, no ale... Dobra, światła, to mi się podoba. Patrzcie na to. To, to chyba jeszcze się da zmieniać na kolory różne, ale to musiałbym sprawdzić, jak to się robi. O, teraz się zmienił inny. A za każdym razem macie inny kolor. Patrzcie, jak teraz się fajnie prezentuje. Teraz sztos, ten naj, najładniejszy. Pewnie się da jakoś ustawić, żeby cały czas się on wyświetlał. Kurde, jak to jest fajnie wykonane. Dobra, no najważniejsze. Sprawdzamy V-Maxa na jednym kole. Oświecę. Ha, trzeba go odblokować jeszcze. O. Dobra, ty jedziesz tym crossem.
Jak proszę?
No żartuję. E, no idzie ładnie. Chłopie, tempomat ma jeszcze. Gaz w opór. Nie dość, że pod górkę, to jeszcze pod wiatr. Ale to będzie V-Max miało. Dobra, myślę, że tutaj jest odpowiednio, co?
Co?
Wjeżdżaj do rowu.
No chyba cię.
Tu jest pod górkę i pod wiatr, chłopie. Z powrotem będzie szło jak nie wiem. Dobra, daj, trzymaj mu od razu pełnego.
A to ma, to ma te?
A czekaj, patrzcie w ogóle jeszcze widzowie na hamulce, jakie tutaj są. Tu macie normalnie hydrauliczne hamulce eleganckie. Czekaj, włącz światło. Z przodu są jeszcze dwa takie te. Takie o, proszę, jak świecą fajnie. No i co? Patrzcie w ogóle jeszcze, jaki to ma prześwit duży.
Co my?
No i tak się młody prezentuje, po prostu tak, tak to wygląda. Co?
Co to takie twarde?
No bo to jest sobie pod moją wagę, a nie pod twoją. Zgaś światło, żeby prądu nam nie żarło.
Dobra, a to ma ten tempomat?
Ma, włącza się chyba piknie, wiesz?
A jak to wyłączyć?
W ustawieniach, ale to nie będziemy teraz wyłączać.
Gdzie się tym zabić?
Nie.
A jaki bieg jest?
No poczekaj, chyba full. Sport, tak jak należy, dwa, na dwa koła. Samochód jedzie za tobą jak coś.
Nie no, ty. Za bardzo.
Rwie, co na starcie?
No, no bardzo.
To tobie przeszkadza, że hulajnoga rwie?
No.
No nie wierzę, nie wierzę. Dobra, stój no. Stań na drodze i wystartuj tak na pełnej do góry. A z powrotem V-Maxem.
Ale do góry czy z powrotem?
No tutaj tak, żeby było fajnie widać, jak to, jak to przyspiesza pod tobą. A z powrotem V-Maxem przejdź. Dobra, ogień. No i poszedł. Ładnie przeszedł. Jak?
No i siedemdziesiąt.
Ile idzie pod tobą? Ile?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt szła?
No.
To ładny wynik.
No.
Ciekawe, ile pode mną z górki pójdzie. To idziemy jakiś skok zrobić? Jest ta rampa tam? Na osiedlu?
A nie, trzeba ją chyba jakoś ustawić.
Co z nam?
No jest, jest przewrócona na bok.
Jedziemy zobaczyć?
No.
No, no, <laughs> jedziemy zobaczyć, no. Ale ten, ten przód trzeba się do przodu pochylić, bo tak to cały czas mieli to koło. Dobra, gazu. Zobaczymy pode mną. No, z górki to już mam... No nie wierzę, wyprzedził mnie. Oszukuję. Tak jakby w ogóle blokadę miał na siedemdziesięciu, bo więcej nie chce lecieć. Teraz hamowałem, a siedem dych jeszcze pokazywało. O taki chłopie, zobacz sam. <laughs> Ej, to, to by była klasa, co?
No.
Ale nie dość, że ciepło.
Ja będę miał prawko, to będę mógł takim jeździć.
Serio?
Chyba tak. Ale nie wiem, nie jestem pewien.
Ja nie jestem pewien, czy ja bym w ogóle chciał. No, to jest taki trochę skuter samochód, nie?
Bo taka trumna na wózku.
Co?
Taka trumna na wózku.
<laughs>
No, z przodu jedno koło.
Co?
Ale z przodu jedno koło, z tyłu dwa.
Przecież jak w zakręt wejdziesz, to to się wywali. Chyba że ma jakieś na pewno tam stabilizację.
Ja to...
<laughs> I, i pan Paweł, proszę państwa.
Państwo.
Shimanochy są.
Kurde, rzeczywiście. Ała, jak to boli.
Powiedz kiedy to... Już? Czekaj, czekaj. No.
No już.
No, <laughs> na luzie. Ten przód napęd by ci się na końcu przydał, bo już prawie tak jakby chciała do przodu lecieć.
No bo zatrzymał ją śnieg.
Śnieg ją shamował, no. No, na luzie widzę. Ja to włączam przód napęd. Chłopie, to jak po śniegu idzie? Ogień. Ale i tak ładnie wjechał. Bo kiedyś glebę zaliczyłeś. Dobra, jedziemy. Nie no, na luzie. Ten przód tak rwie, trzeba się pochylić do przodu trochę. Na starcie. A, spróbujmy tym. Ale hamulce działają elegancko, kurde.
No.
No i to było na tyle, widzowie. Hulajnoga się spisuje elegancko, jak sobie taką chcecie. Link oczywiście w opisie. I co? Nara.
Pozdrawiamy, zostawcie łapę, suba i elo.
<laughs> Ale się zbiera. A, idę, chłopie, tu tędy. No i wyjechał, na luzie. Ja muszę schudnąć i młodego zawsze porobię.